And all through my coffee break time.
Yo, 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 siemanko, witam was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Tym razem coś nietypowego. Szybki test zrobimy sobie. Wyczytałem właśnie teraz przed chwilką, że YouTube podobno już wprowadził 60 klatek na przeglądarkach Google Chrome. Musicie mieć najnowszą przeglądarkę Google Chrome i włączyć sobie na 1080p. Wtedy będziecie mieli 60 klatek, więc ten filmik wrzucę jutro. Nagrywam to teraz, jest prawie pierwsza w nocy. Chcę to przetestować. Jeżeli nie będzie tych 60 klatek, no to trudno, po prostu zła informacja została zapodana, ale mam nadzieję, że to w końcu zostanie wprowadzone, że już zostało wprowadzone. W końcu Elgato HD60 nie na darmo zostało przeze mnie zakupione i myślę, że zrobi się z tego teraz dobry użytek. Dobra, pojedziemy trochę kampanii. <clears throat> Coś mam zrobione w ogóle z tym. Wow, ale co ja robię? Dobry jestem. Coś mam zrobione teraz, że nie wiem dlaczego, ale ładuje mi się jeszcze multiplayer. Przecież grałem dopiero multiplayer i było ok, a teraz mam 60% niby mi się ładuje dopiero. <laughs> Nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało. Zagrałbym multiplayer, ale niestety nie mogę, więc zagramy sobie kampanię. <clears throat> No, to tu wybierzemy sobie. Dobra, może być to, co mam, ale chociaż zmienimy sobie drugą broń na inny karabin. Może Scar też. Scar, dobra. Także pamiętajcie, że chcę przetestować sobie, czy to działa, 60 klatek. Musicie to używać na przeglądarce Google Chrome, bo inne przeglądarki na razie nie obsługują. I włączyć sobie na... Wow, granat. Na 1080p, żeby mieć pewność, że będzie to 60 klatek. I sprawdzimy sobie. Jeżeli tak, to jeżeli gry będą na to pozwalały, ja będę grał i nagrywał w 60 klatkach. Wiadomo, zajmuje to więcej miejsca, dłużej schodzi renderowanie, no ale coś za coś.
O, tutaj przyjechali nasi koledzy. Nowi. Dobry. To mam tuby jeszcze przecież, o. Mam tuby. Boom. Haha. Tuba jest dobra. Wow. Okej, nie, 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 nie. Nie chcę zginąć. Nie chcę zginąć. Ej, nawet oni w kampanii nie chcą ginąć. Co za lagi. <laughs> Ja mam lagi w kampanii. Wow. To kogo ty strzelasz? Powiedz mi. A? Wow, coś tu jest. Bo dostajemy granatem. Ale gdzie? O Jezu, tutaj koleś. Dobra. Nie wiem, jak długo będę nagrywał ten test tutaj. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie jakiegoś długiego materiału, żebyście zauważyli tą różnicę. Zmiana broni. Suppressing fire! A. To za łeb. Patrz, nie mogę go zabić w ogóle, nie? <laughs> Ale jaja. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Wchodzimy do fabryki. Prawda, jestem bardzo ciekaw. Dopiero okaże się po nagraniu i po wrzuceniu tego na YouTube, czy rzeczywiście te 60 klatek już jest. Mam nadzieję, mam nadzieję.
To teraz będzie naprawdę miało sens używanie tej nowej nagrywarki Elgato. Bo tak naprawdę zakupiłem ją wcześniej, ale z myślą właśnie o już przyszłym update'cie, gdzie będzie te 60 klatek można zauważyć.
Zobaczysz widok z dachu.
I tak czekałem, czekałem, zastanawiałem się, kiedy w końcu to będzie zrobione.
Odezwał się radar. Coś tam do was leci.
Zobaczymy, zobaczymy. Wow. Hej, wypadłem? Nie. Biegiem! Biegiem, biegiem, biegiem! Na górę! Au, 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 au. Au, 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 au. Au, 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 au. Au, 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 au. Ruchy, ruchy!
Dowódco grabarzy, gdzie jesteście?
Czołga się.
Na ostatnim piętrze, szybko!
Szybko, szybko, szybko. Go, go, go.
Droga wolna,
Stój, nie strzelaj, stój, nie strzelaj. Sami swoi. Ja biegnę. <laughs>
Do mnie już! Budynek jest niestabilny.
Auć.
Kurwa mać, błagam, cofać się! Tracę sterowność!
Boom. <laughs> Au. Auć, auć, auć. Nie chcę spaść.
Cholera, trafili mnie! Spadamy, spadamy!
Au. Normalnie to bym tego nie przeżył, ale to jest tylko gra, więc on się podniesie, otrzepie się z kurzu i powie: o kurczę, spadłem, ale żyję. <laughs> Tak, żyję, stary.
Nikt nie przeżył. Odciągnij Dana od wraku! Jak kurwa, przygniotło go! Spróbuj! Ja wydostanę Rekera! Moja noga! O nie, o nie! Jezus Maria, ale mi tę nogę rozjebał.
O, o.
Będzie dobrze, Dan! Wyjdziesz z tego, chłopie!
O, o.
Tak, paliwo! Wiem, wiem! Tak! Reker, osłaniaj!
No już, wysiadaj, szybko! Siadaj! Pomogę. Proszę, pozwólcie, pomogę, błagam. Nie, zabieraj się stąd, uciekaj stąd! Recker, daj mi nóż! Ale po co, sierżancie? Tniemy nogę! Że niby co? Recker, chodź tu!
Utnij mu nogę.
Trzasku, żeby przeżyć, musi odgryźć sobie łapę. Dawaj! Kość jest zmiażdżona, tylko tkanka i mundur mnie trzymają. No już dawaj, tnij!
Tnij, tnij, tnij.
Cholera, czas na nas. Nie żyje?
Wow.
Żyje. Stracił przytomność. Przecież się na tym znasz, jesteś medykiem, pa! No, po 3-godzinnym kursie.
3-godzinnym kursie medycznym. Dobry jest.
Uwaga! Padnij, padnij! Szybko ruchy!
Go, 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 go.
Śmigłowiec robi nawrót, szybko!
Dobrze, moi drodzy. Na tym zakończymy. Mam nadzieję, że te 60 klatek jednak działa. Wypowiedzcie się, jak to wygląda. Pamiętajcie, Google Chrome najnowszy oraz 1080p. Włączcie sobie. Zaraz tutaj ja pojadę dalej, a was zostawiam już z właśnie opcją komentowania. <laughs> Oczywiście czekam na oceny i subskrypcje. Do następnego razu. Trzymajcie się, na razie.